Ach, ale piękna pogoda. Przez okno wyjrzałam. No dobra. Idę się coś zjeść może. Coś zjeść. Miski się przewaliły. Hom, niom, niom. To moja miska. Niom, niom. Niom, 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 niom. Co tak głośno tam w kuchni? Co ty robisz? Nie widzisz? Piję. Jak nie widzisz, mówię ci, piję. Moja miska. I też mi zesło w gardle, gardle, w gardło. Nie wiem, jak to się mówi, ale idę coś, no, wypić też. Niom, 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 niom. Weź tak nie siorb. Niom, niom. A może może dzisiaj przyjść do, do nas koleżanka? Nie, dzisiaj jest poniedziałek, idziemy do szkoły, nie pamiętasz? Ja mam rozpoczęcie i y, rozpoczęcie pierwszej klasy, a ty masz rozpoczęcie już trzeciej. No, wiem o tym. No właśnie, ale, ale no tego po, po rozpoczęciu, po szkole, po rozpoczęciu. Dobra, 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 może być. Okej. No dobra, to idziemy budzić rodziców. Okej. Mama, mama! Tata, tata, tata! Mama, tata, mama, tata, mama, tata, mama, tata, mama, tata, mama, tata. Boże, co się dzieje? Ech, nie dają ludzie pospać, no po prostu co się dzieje? Hej, siema widzowie. Co się dzieje? Co się dzieje? No właśnie, no nie dacie pospać, no nie dacie, no nie dacie. Dobrze, już wstajemy. Bo dzisiaj jest to rozpoczęcie. No, poczekajcie, usiądźmy na kanapę. Na fotele. Na byle co. Ale ja nie umiem usiąść na fotel. Umiesz, umiesz, tylko dzisiaj nie chcę. Oj, tato, nie wiesz. A! No ciągle ja się przewalam. O, wreszcie. Może ludzie, mm, przestańcie, dobra? O, o, ja tu. Dobrze. Dobrze, co chcecie?
Bo y, jest rozpoczęcie roku i my chcemy zaprosić po rozpoczęciu roku jakąś koleżankę i nie wiemy jaką. Możemy? Mo- moją najlepszą B F F możemy, możemy, pli, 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 pli. Możecie, ale po rozpoczęciu roku. Twoim i twoim. No wiem, wiem, wiem. No dobra, ja pójdę z tobą na rozpoczęcie i odbierzemy od razu Kingę, a tata pójdzie z tobą i odbierzemy Hankę. Dobra? Okej. No to idziemy na rozpoczęcie naszej nowej klasy. Zbierzemy tutaj sobie książeczki. Która? Tak. No to jedziemy, chodźcie wszyscy. Tu, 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 tu. Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie. Przepraszamy, przepraszamy. Siadajcie, dzie- dziewczynki. To ty? To ty. Dobrze. Jak chcecie, dziewczynki, możecie siedzieć razem. Oj. Przepraszam. Tak, tak, chcemy, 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 chcemy. Dobrze, bo dzisiaj będzie rozbudowa szkoły, dlatego szybkie, szybkie, no, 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 rozpoczęcie. Koniec, rodzice. Chodźcie, dzieci, chodźcie. Chodźcie do, do mnie. Ale ja chciałam zaprosić Kingę. Kinga, Hania, chodźcie do nas. Możecie? Ja mogę. Mama mi pozwoliła. Świetnie. Świetnie, że możesz.
A ty możesz do mnie? No jasne, no okej. Bo jak ona, to ja mogę. Dobrze, dzieciaki, chodźcie do domu. Dobra. To idziemy do twojego pokoju? Okej, to chodźmy. Do pokoju Lili. Chodź tutaj. Dobra. O Boże. <laughs> Fajne masz to łóżko. No wiem. Połóż się, nie wolno na nim stać. O, sorry. Bo się, bo mm, Hania kiedyś na nim stanęła i się połamało jedno. A. Sin i Kinga. Chodź na kanapę, poglądaj telewizor. Chodź, chodź. Dobra. Zawsze jak do ciebie przychodzę, to oglądam telewizor, aż twoja mama nie przyjdzie. No, to jest czat. O, telewizor. No dobra, to ja idę do kuchni, a ty nie wiem, coś poglądam. To jest kuchnia. A ja tutaj sobie no, potańczę dansa, potańczę dansa, potańczę dansa, potańczę dansa. La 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 la. Noc już jest. Ludzie, trzeba iść spać. Chodź ty. Chodź ty. Dobranoc, dobranoc. Dobrze, idziemy spać, kochani. I ja spać. Okej, to byłoby na tyle. Pa!